Wjazd do obserwatorium. Boczny, oczywiście, że boczny. Tu amerykańska przyroda, mój rowerek, Jolusia i droga do sklepu. Wjazd do obserwatorium. Boczny, oczywiście, że boczny. Tu amerykańska przyroda, mój rowerek, Jolusia i droga do sklepu. Joluś.
Teraz ta to podobno by nie wystarczy.
To jest domek, który jest bardzo ładnie położony. Tutaj moglibyśmy mieszkać, jest tak ładnie. Samotności, lasek, korty tenisowe. Tak właśnie wygląda zachodnia Virginia, West Virginia. Obok takie krzyki to basen, zaraz tam dojadę. Przyjechali ludzie na basen, mimo że pogody nie ma. O, i widać stąd nawet moje teleskopy. Jest 140 foot teleskop w pozycji pracującej. Zbliżamy się powoli do basenu. Jesteśmy, tu jest budka strażnicza. No i tutaj jest basen, tu jest Jolusia.
Że się nie będziemy kąpać w jedzeniu.
Proszę?
Mówię, że się nie będziemy kąpać.
Gotuje kolację, smaży kolację. Co my jemy na tą kolację?
Pokaż, jak fajnie.
Odsłoń, Jola, odsłoń, odsłoń. Co my jemy? Oczywiście Jola szyneczkę sobie smaży.
Nie, mieloneczkę.
Proszę?
Mielonkę.
Mielonkę smaży. Dostaliśmy. Było ich 47 i Jola i ja razem skreślaliśmy czekoladki, które zjedliśmy.
Bo każda była oczywiście inna.
Każda była inna. 48 różnych czekoladek. Były bardzo pyszne. Jesteśmy i gramy w bilarda. Jola układa trójkąt i będzie rozbijała kulę. Umie to robić. Nauczyłem ją niedawno. Och, właśnie to było to. To było to. Jeszcze raz? Nie no, Jola, postaraj się. Przecież tak ładnie ci szło. Trochę za słabo. I teraz tak. Czarna, nie wolno, żeby wpadła. Teraz moja kolej, zaczekaj. Tutaj mamy radio, stereo, odsłoń. Możemy sobie słuchać. Bardzo głośno idzie, co na pewno słychać. Można jeszcze pogłośnić. Jedna kolumna, druga kolumna i trzy stoły do bilarda. Teraz Jola mnie zrobi. Uderza się zawsze białą kulę. Po rozbiciu żadna kula nie wpadła i ja uderzam na przykład w paski, bo mi pasuje w paski. I chcę, żeby tu wpadło, dlatego robię. Ta kula. Jeżeli wpadnie, to ja uderzam tylko paski, a Jola pełną. Chodzi o to, żeby czarną kulę wbić ostatnią. Jeżeli się wbije pierwszą, czy w środku, to się przegrywa. Jeżeli się już wszystkie wbije w paski kule i ostatnia czarna zostaje, wtedy mówi się, do którego roku ona wpadnie. Na przykład jakby nie było żadnych kul, tylko tutaj ta jedna. Mówię, wpadnie ta kula czarna tam. Strzelam, wbiłem, wygrałem. Strzelam, ona poleciała tu i wpadła tu, przegrałem. Więc teraz mój kolej. Nie muszę powiedzieć, ale strzelam tą kulę tutaj. Białą. Nie, nie trafiłem, ale to było szczęście. Ups, wpadła tutaj. Więc mamy tę kulę, strzelamy teraz tutaj, tu. Tą kulę tam. No i to jest właśnie to. Typowe. Wpadła biała kula, białą kulę Jola sobie ustawi gdziekolwiek chce na tej linii, a ja swoją kulę jedną muszę Postawić na środek. Koniec teraz i ona będzie teraz trafiać. Którą kulę będzie trafiać? O, brawo, która wpadła?
Żółta.
Żółta wpadła, a więc Jola trafiła i teraz będzie Jola bić następną kulę. Ma tutaj następny numer. Którą kulę będzie bić? Brawo! Brawo, Jola pięknie gra. Nauczyła się tak dobrze grać, że czasami wygrywa. Oj, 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 oj! Niestety wpadła mi biała kula, ale nie mogę nic wyjąć, bo nie ma żadnej. Teraz. No i być może wpadnie jej tam, gdzie chce. Zaraz się to okaże. Brawo! To był piękny strzał, piękny! I dlatego Jola może uderzyć drugi raz. No. Znowu wpadło, nawet nie zdążyłem zarejestrować, a więc Jola gra dalej. Którą kulę ona będzie teraz biła? W którą?
Co?
W którą? Dobrze, no ale w którą teraz będziesz biła?
Nie wiem, zieloną?
No to strzelaj, strzelaj. Jola w zieloną. Niestety, trafiła do dziury. Teraz moja kolej. Jedna Joli, jedna moja. Chciałem powiedzieć jedna czarna, Jola biła wszystkie, jedna moja w paski. Jola teraz musi powiedzieć, do której dziury wbija. Do której wbijasz? Do tamtej. Dobrze. Nie udało się. Nie udało się, szczęście dla mnie. Teraz moja kolej.
Robert strzelać.
Strzelam, strzelam. Brawo, udało mi się, udało. Teraz kto strzeli tą kulę czarną? Pierwszy. Ja strzelam pierwszy.
Oczywiście Robert, bo Robert zawsze wygrywa.
Strzelam ją tu, w tą stronę. Ale czasami się Joli udaje. Teraz nie wiadomo.
Oko mistrza.
Łut szczęścia. Kto wygra? Kto wygra? Jedna kula biała, jedna czarna. Ach, nie udało się, byle tu nie wpadnie. Tutaj wpadła, przegrałem. No, był. Światło tu zgasimy. Z tyłu, gdzie jest światło? Nie widzę. W porządku, zgaszone. Czyli trzeba zamknąć. Oj, oj, zamknąć. Lecimy. Czasły. Chodzi. Tak, Jola jest wyśmienita. Teraz już naprawdę dobrze gra. Lepiej niż kiedykolwiek indziej.
Tak, Robert kłamie jak tylko może.
Wcale nie wciskać nagrywanie, to przyciskam przewijanie i tym podobne rzeczy. Idziemy dalej. Tu są wszystkie rzeczy, które w domu można mieć w apartamentach albo które można pożyczyć. Meble, krzesła. Dwa stoły ping-pongowe, ale tylko jeden jest używany.
Och, potknąłem się. Idziemy dalej korytarzem. Co Jola ciekawego nam chce pokazać, no?
Nie pokazać, tylko to jest do frytek. To jest nasza do frytek.
Do frytek, co?
Taka siatka.
Talerze to? No, siatka do frytek, dobrze. Sztućce, zastawy, wszystko. Odkurzacze.
Krzesełka dla dzieci.
Krzesełka dla dzieci, łóżka dla dzieci, nie wiem czy widać. Widać łóżka, wszystko widać. Łóżka dla dorosłych też podwójne, potrójne. Co kto chce. A tu jest nasza pralnia. To są suszarnie, a to są pralnie. Nie płacimy za nie. Astronomiczny. Tu są wszelkie konstelacje. Dobrze. To jest sala, w której ja miałem wykłady razem z nauczycielami. Są normalne tablice, telefon. W każdym pokoju jest co najmniej jeden telefon. Zauważyłem. Rzutnik sterowany na podczerwień do slajdów i tablica. Zegar. Typowa tablica amerykańska. Jola zaraz zademonstruje, jak się na niej pisze, bo pisze się na niej pisakami. Jola! Joluś, narysuj coś na tej tablicy. Bardzo ładnie się na niej pisze, bo można sobie na niej różnymi kolorami pisać, mazać gąbką. To są zwykłe pisaki. O, właśnie takie. Jola lubi pisać, rysować, więc rysuje. Przynoszą pseudokredę oczywiście. Jest backlight. Choroba. W porządku. Elektroniczne. Pokażemy, jak jest w środku. O, nie chce się sfokusować przez szybę. Ale my tam zaraz się sfokusujemy.
To jest Rozmawiasz.
Jak coś będzie ciekawego, to mi powiedz. To typowy warsztat elektroniczny. To wejście do warsztatu i tutaj są wszelkiego rodzaju druty, druciczki, wszystko co potrzeba elektronikom. I z tego właśnie oto telefonu, który jest tak blisko korytarza, rozmawialiśmy z moją mamą. Chyba zaraz będę musiał przełączyć. Dobra, tutaj jest Jola. To poznać wszystko, co to jest. Zaraz będę musiał chyba przerwać nagrywanie, bo już mi się kończy i zacznę gdzie indziej. Robione czasopisma astronomiczne. A tu są te książki, które tak bardzo lubię odbijać. Encyklopedia Britannica. Bardzo ładne wydanie. No, już powoli będziemy kończyć. Już powoli, powoli. Tam jest dalsze wejście do biblioteki. No, jeden kot.
Robert, pan pies czeka, zaraz będzie.
To jest 300-stopowy teleskop. Jola, ja się nie mogę obracać, nagrywam. A to jest 40, na której mieliśmy zajęcia z nauczycielami. A obok niej jest 140, do której teraz jedziemy. A to jest właśnie przyroda wokoło radioteleskopu. Tak właśnie tutaj jest.
To jest wszystko wycięte, ale wszędzie las wkracza, wkracza.
Nawigać to trzeba?
Droga z powrotem do obserwatorów.
Is that okay?
Thank you very much. And here, what is it?
Okay, that's the digital continuum receiver that was designed and built by Rick Fisher.
Oh, excuse me. And what does it do?
Continuum observation.
Co?
A jest właśnie Robert koło takiego pięknego teleskopu.
Nie nagrywasz chyba. Jeździ. Czasopisma amerykańskie na stole leżą. USA Today. Your Money. Ok. Katalog już był. Kula ziemska. Czasopisma. Biblioteka nie jest duża, ale bardzo przyjemna. Obejdziemy ją troszkę. Nie jest duża. Zaraz pokażę jej wielkość, obchodząc ją całą. O właśnie. Już obeszłem całą. Starsze czasopisma i słownik Webstera. Pokój. Byle co. Komputer się wyłączy. Mój numer telefonu. Mama mogłaby do mnie zadzwonić, jakby znała. 210. Jola już pracuje na komputerze. Jola mi wpisuje właśnie dane. Tak. Dane, które Bill Tift potrzebuje do swojej pracy, żeby udowodnić, że istnieje także kwantyzacja w dużym rozmiarze, że nie tylko atom podlega prawom kwantów, ale także materia w przestrzeni kosmicznej. Mam na myśli dużą kwantyzację. A to jest zadanie, które rozwiązywaliśmy <laughs> razem z Jolą. Chcieliśmy obliczyć, ile Jaką powierzchnię będzie miał teleskop, jeżeli wytniemy go z kuli? Mieliśmy podane tylko średnicę teleskopu i wysokość. No, okazało się, że to zadanie za trudne na razie dla Joli, ponieważ trzeba było używać całki, żeby to obliczyć i ten wzór znaleźć. Pokażę jeszcze raz ten komputer. To jest końcówka komputera. Login, password, no to wszystko będę pamiętał, dziękuję. Gdzie znajduje się duży komputer maską. Jest on klimatyzowany. Znajdują się tu dwie końcówki, takie do szybkiego użytku. Taśmę magnetyczną. No i jak zwykle telefon. Jeszcze raz pokażę. Jeszcze raz pokażę. Hello.
Hi, what are you doing?
I'm making my souvenir. To jest drukarka laserowa, gdzie pracuję. A to jest kolega. It's my friend. Hello.
Hi.
To jest monitor graficzny, ploter, PC, drukareczka, biblioteczka. Dziękuję. Właśnie pije. Wszędzie na korytarzach to jest pokój. Piękny. To jest jakiś pokój sekretarki. No gdzie my jesteśmy? Gdzie ta nasza Virginia? Kochana.
Nie sekretarki, tu jest Arnolda.
Gdzie jest Chicago? No jest Chicago. W porządeczku. To Challenger. To jest typowe biuro, więc możemy pokazać ludziom w Polsce, jak wygląda biuro. O kurczę, jakie maszyna do pisania. Nie wiem, czy to jest, co to jest w ogóle. To tak jak w Polsce. Taki z różnych krańców świata.